Hejka, witam Cię na moim kanale, ja nazywam się Piotr Kuć i w tym filmiku przedstawię Ci 5 pytań, które pomogą Ci jeszcze efektywniej czytać książki, czyli po prostu wyciągać to, co w książce jest dla Ciebie najważniejsze. A więc od razu przechodzę do rzeczy. Pierwsze pytanie, co powinienem zapamiętać w pierwszej kolejności? I to pytanie tak na dobrą sprawę możesz sobie zadać już w momencie, kiedy chcesz kupić daną książkę, czy ją wypożyczyć, bo to musisz wiedzieć, po co książkę kupujesz. Nie kupujesz książki przecież tylko dlatego, że spodobała Ci się okładka, prawda? Pytanie drugie, ja tutaj sobie zerkam na moją listę tych pytań, <laughs> bo mam je, tak jak widać, przyklejoną do zakładki, którą mam w książce, więc za każdym razem, kiedy otwieram książkę, to widzę te pytania i Tobie też polecam coś tego typu sobie zrobić albo po prostu wypisać na kartce i mieć ją zawsze pod ręką, kiedy sięgasz po książkę. Pytanie drugie, jakie informacje są dla mnie najważniejsze? Czyli to też musisz sobie zadać, kupując książkę, czy mając już ją, robiąc przegląd spisu treści, czy ogólny taki przegląd całej książki i od razu skupiać się na tym, co jest dla Ciebie najważniejsze, w jakim celu kupiłeś, czy kupiłaś tą książkę, co chcesz z niej wyciągnąć. Pytanie kolejne, dlaczego muszę tego użyć? Tak, czyli jeżeli na przykład kupiłeś książkę z technik sprzedaży, no to już wiesz, dlaczego musisz tego użyć, bo chcesz poprawić swoje umiejętności sprzedażowe. Więc to jest też takie bardzo ważne pytanie, na które trzeba sobie odpowiedzieć, no bo inaczej to będzie ciężko. W ogóle uważam, że wszystkie te 5 pytań jest jakby niezbędnych i pominięcie choćby jednego z nich no spowoduje, że możesz tracić właśnie tą esencję z książki, po którą sięgnąłeś. Kolejne pytanie, kiedy muszę tego użyć? Czyli jeżeli przykładowo chcesz się uczyć sprzedaży, no to kiedy muszę tego użyć? W momencie, kiedy na przykład będę miał rozmowę sprzedażową, tak, czyli kiedy będę jechał rozmawiać z klientem, czy dzwonił do klienta, czy po prostu nawet kiedy będę rozmawiał z potencjalnym klientem. Także to też trzeba sobie tutaj otwarcie to pytanie postawić i na nie odpowiedzieć. No i pytanie piąte, jak mogę wykorzystać zdobytą wiedzę? Czyli na przykład jeżeli jesteśmy już przy tym przykładzie sprzedaży, no to może nie zawsze musi to być na spotkaniu z klientem czy rozmowa z klientem. Być może na przykład chcesz właśnie nagrać jakiś filmik na YouTubie i w ten sposób podzielić się zdobytą wiedzą, więc też warto sobie to przemyśleć i do tego się przygotować. I na koniec mam tutaj jeszcze taki punkt, który to już nie jest pytanie, natomiast takie takie zdanie, które też warto sobie stosować. A jest to: uczę się, żeby uczyć innych. I dlaczego to jest ważne? Ponieważ jeżeli ty będziesz się uczyć, żeby uczyć innych, to będziesz tak długo skupiał się na tym, żeby tą wiedzę przyswoić, dobrze zrozumieć, żeby właśnie umieć ją przekazać, bo tobie się może wydawać, że ty już zrozumiałeś, czy zrozumiałaś, ale w momencie, kiedy będziesz chciał ją zastosować, czy ktoś cię o coś zapyta, to możesz tego nie umieć wytłumaczyć, czy wyjaśnić, o co dokładnie chodzi. A jeżeli będziesz miał właśnie takie podejście, że uczysz po to, żeby uczyć innych, no to będzie to już po prostu wszystko jasne i tak będziesz do tego podchodzić, żeby właśnie to było zrozumiałe też dla innych. W ogóle warto mieć takie podejście, że uczę się, czy jeżeli chcę cokolwiek komuś przekazać, to tak, żeby zrozumiał to przedszkolak, tak? Jeżeli przedszkolak zrozumie to, co chcesz powiedzieć, no to już wiadomo, że <laughs> wszyscy to zrozumieją. Także to było te 5 pytań, które ja, tak jak mówię, zawsze sobie mam przy sobie i czytam je przed rozpoczęciem czytania książek. Możesz w komentarzu napisać, czy podobają Ci się te pytania, czy może też takie stosujesz, a może masz jakieś inne, może któryś byś z tych usunął. Oczywiście zachęcam też do subskrybowania kanału, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych filmików, w których dzielę się swoją wiedzą, doświadczeniami, przemyśleniami. I jeżeli chcesz wystąpić w mojej serii Sukces Info i podzielić się swoim sukcesem, to również Cię do tego zapraszam. Możesz też zostawić kciuka pod filmikiem. No i też zapraszam Cię na pozostałe social media. Linki jak zawsze są w opisie do tego filmiku. Także teraz to by było już na tyle ode mnie. Dzięki, pozdrawiam, hej!